Gdzie jest mój pierścień? Skąd mam wiedzieć? Nie ukradłam go. O co się spieracie? Wasza wysokość, Pinas zgubiła swój pierścień. Poszukaj go. Kiedy go szukałam, dowiedziałam się, że drogocenny pierścień, który dostałam od cesarza, jest w rękach Nazimy. Pani, dlaczego miałabym zabrać jej pierścień? Czyż nie mam własnych? Dlaczego miałabym kraść od niej? Przeszukać ją. Obrażasz mnie na oczach wszystkich, Rukajo. Już ci powiedziałam, że nie ukradłam tego pierścienia. Pani, popełniłam błąd.